Dzień dobry, nazywam się Janusz Muzyczyszyn, mam 72 lata. Od prawie 8 lat mieszkam w Rudzie Śląskiej razem z moją wspaniałą żoną i dorosłym synem. Jestem emerytowanym informatykiem, a z zamiłowania, z pasji poetą, pisarzem, blogerem i również redaktorem na zlecenia bądź to osób prywatnych, bądź wydawnictw. Redaguję cudze teksty, które później przeznaczone są do druku. Moja przygoda z pisaniem tak na poważnie zaczęła się mniej więcej 5 lat temu. Wtedy napisałem kilka, potem kilkanaście wierszy, w ogóle nie myśląc o ich publikacji. Dopiero rozmowa z jednym z moich przyjaciół, który zdopingował mnie do większego wysiłku i do tego, żeby wyjść z szafy i pokazać swoją twórczość, zmobilizowała mnie do tego, żeby rzeczywiście pokazać się ze swoją twórczością. I jesienią 2016 roku opublikowałem swój debiutancki, skromny, malutki tomik wierszy zatytułowany Dziewczyny, kobiety, czas. Pół roku później, wiosną roku 2017, 9 moich kolejnych wierszy ukazało się w takiej zbiorczej antologii poetów współczesnych wydanej przez wrocławskie wydawnictwo Astrum. No i jakoś to był moment, w którym nabrałem tempa. W efekcie jesienią następnego roku, 2018, ukazał się mój drugi samodzielny tomik wierszy zatytułowany Myśli słodkie, gorzkie. Pisałem dalej.
I chciałbym tutaj na moment przystanąć przy tym drugim tomiku i zacytować Państwu fragment recenzji właśnie dotyczącej tego zbioru wierszy, napisanej przez Justynę Karolak. To poeta dobitnie szczery. Prostolinijność jego poezji wynika z czystości umysłu, z potrzeby dzielenia się ze światem swoimi zarówno słodkimi zachwytami nad życiem, jak i gorzkimi refleksjami o życiu. To, co w poezji można by wyrazić jaskrawo czy nieomal brutalnie, Janusz zamienia na pokorną kontemplację przeżyć oraz powidoków, jakie składają się na komplet życia ludzkiego. Jest poetą cudownie przyswajalnym, kołyszącym słowem pisanym nawet wówczas, gdy niesie ono ze sobą tytułową swoistą gorycz. Ów niezwykły koktajl prostoty myśli spisanych w poetyckie wersy oraz myśli żywotnych, tętniących temperamentem i namiętnością, kusi ku sobie i delikatnie prowokuje do prywatnej zadumy. Muzyczyszyn udowadnia, że poezja mieści się wszędzie. Unosi się na powierzchni egzystencji, drzemie w skrytych warstwach duszy, mieszka w świadomej głowie. Za poezją nie trzeba się silnie uganiać, poezji nie trzeba uwodzić, mamić, ani stawiać jej zimnych i wystudiowanych pomników. Poezja w ujęciu Janusza jawi się raczej naturalną nutą, która przyjemnie łaskocze nasze ucho i szepcze: chodź, czytelniku, nie bój się. Pokażę tobie, że życie zawsze jest piękne, nawet jeśli czasami bywa odrobinę gorzkie. Myślę, że ta wypowiedź dosyć dobrze definiuje czy opisuje charakter moich wierszy. Faktycznie w dotychczas wydanych tomach, i taki jest również ten trzeci, który Państwu za chwilę zaprezentuję, Zawierają głównie wiersze liryczne, czasami nawet z nutą erotyki. Nie stronię od tych tematów, chociaż powolutku, równolegle przymierzam się również do innej tematyki w poezji. Gromadzę wiersze, którym na razie nadałem taki roboczy tytuł Moje miejsca na ziemi. Te wiersze inspirowane są bądź to miejscami, w których w życiu byłem, które w jakiś szczególny sposób zaistniały w moim umyśle, w mojej głowie, czy z którymi wiążą się jakieś moje własne doświadczenia czy wydarzenia. W zeszłym roku nastąpił taki moment zwrotny w mojej działalności twórczej. Znowu kolejni przyjaciele zainspirowali mnie do sięgnięcia w drugą stronę twórczości i zacząłem pisać prozę. I w zeszłym roku jesienią pokazała się moja debiutancka powieść zatytułowana Mój drugi brzeg. Bardzo taka kameralna, osadzona w jednym miejscu, akcja skupia się na jednym bohaterze. A w styczniu tego roku w tym samym wydawnictwie Waspos ukazała się moja druga powieść zatytułowana Droga 88. Ta powieść jest już obszerniejsza, więcej akcji, więcej bohaterów i też narracja prowadzona jest trzecioosobowo, a nie w pierwszej osobie, jak w tej powieści debiutanckiej. Skupianie się na prozie nie odwróciło mnie od pisania kolejnych wierszy. Kiedyś zadano mi pytanie na jednym ze spotkań, właściwie dlaczego piszę i poezję, i prozę i z którym z tych rodzajów literackich jakby jest mi bliżej, który preferuję? Odpowiedzi na te pytania nie są dla mnie łatwe, bo wiersz ja widzę jako taką formę bardzo skondensowaną, hermetyczną, krótką, w której w zwartej formie musi być wyrażona pewna myśl, pewien przekaz. Natomiast proza wymaga już szerszego wyrażania swoich przemyśleń czy opisu wydarzeń, losów bohaterów. Gdybym musiał jedną z nich wybrać jako tę, która jest mi bliższa, chyba rzeczywiście wybrałbym poezję. To wiersze wychodzą mi gdzieś tu z serca, są mi bliższe. Jako przykład tego, co mnie inspiruje do pisania wierszy, mogę powiedzieć o sytuacji, którą kiedyś przeżyłem, jadąc autobusem wieczorem do domu. Widziałem dwójkę młodych ludzi, zapewne zakochanych w sobie, bo byli tak blisko siebie i tak w siebie wpatrzeni, wtuleni, że zdawało się, że są schowani w jakimś takim kokonie, oddzieleni od świata. I ten obraz został mi w głowie i stał się później źródłem czy inspiracją do napisania wiersza. No innym z kolei przykładem może być wiersz zatytułowany Jesienny liść. Ten akurat znajdzie się w moim najnowszym zbiorze wierszy zatytułowanym Pamiętam cię jutro. To było też jesienią i idąc na betonowym chodniku zauważyłem leżący liść. Liść w kolorze ust kobiety i w kształcie ust kobiety. I ten obraz zapadł mi w pamięć i był właśnie inspiracją do napisania takiego wiersza. Pokazałem Państwu projekt okładki. Dlaczego tylko projekt? Zbiór Pamiętam cię jutro jest w tej chwili w drukarni i powinien być dostępny już dla czytelników na przełomie czerwca i lipca. Przy tej okazji chciałbym wspomnieć o trójce wspaniałych osób, które przyczyniły się do tego, że efekt końcowy będzie naprawdę wspaniały. Projekt okładki opracował grafik, malarz, ilustrator, człowiek wielu talentów, Leonard Jaszczuk. Z kolei redakcję i korektę zrobiła moja przyjaciółka literacka Justyna Karolak. Natomiast wisienką na torcie, jeśli chodzi o zbiór Pamiętam cię jutro, jest 16 grafik stworzonych przez wspaniałą malarkę, graficzkę i osobę wielu talentów, Rusannę Aleks Nowakowską. Dla niej z kolei inspiracją do stworzenia tychże grafik były właśnie moje wiersze. Sama wybrała te, które ją zainspirowały do stworzenia konkretnych obrazów, konkretnych ilustracji. Tak więc ci z Państwa, którzy zdecydują się na kupno mojego najnowszego tomiku wierszy, no, mają przed sobą doznania artystyczne nie tylko z racji prezentowanych tam treści, ale również doznania artystyczne wywołane wspaniałymi grafikami. Tomik zawiera 52 wiersze i, tak jak wspomniałem, 16 ilustracji. Chciałbym jeszcze przedstawić Państwu fragment przedpremierowej recenzji, która już się pojawiła i w całości można ją znaleźć na moim blogu.
Pani profesor Maria Szmeja zechciała napisać tak. Wierszem dla mnie najpiękniejszym jest Skorupka orzecha. Tutaj pełne tkliwości porównanie śpiącej ukochanej do orzecha zamkniętego w skorupce oddaje bezmiar uczuć. Słowa, zrozumienie śpiącej kobiety, chęć zbliżenia się do niej są tak wyraziste, że ma się uczucie obecności w sypialni. Ciepło i miłość są wszechobecne. Podobny w tonie jest wiersz Smak, w którym autor porównuje miłość do smaku łakoci, lodów czekoladowych, chałki z miodem, a dotyk ukochanej do balsamu. Rzeczywiście, miłość przyjmuje formę fizycznego doświadczenia, rozkoszy. Podobnie wiersz Krążysz w żyłach jest jednoznacznym określeniem związku z ukochaną. Jest obecna w nim, w jego krwiobiegu. Podsumowanie znajduje się w wierszowanym wyznaniu, że wszystko napisane o wybrance to marzenia i sen. Tytuł Najlepiej wyglądać będziesz. Wiersze Janusza Muzyczyszyna są bardzo osobiste, bardzo ciepłe i pełne autentycznej miłości, co sprawia, że wybranka jest nie tylko muzą, ale i ideałem kobiecości. I chciałbym na zakończenie przeczytać Państwu właśnie wspomniany w tejże recenzji wiersz Skorupka orzecha. Niech on będzie tą ostatnią zachętą do sięgnięcia po mój tomik wierszy. Skorupka orzecha. Zbudziło go słońce. Obok leżała ona. Jeszcze spała, jak świeżo zerwany z drzewa orzech. Skulona, zwinięta w kłębek, zatopiona we śnie w zielonej łupinie piżamy. Delikatnie zdjął tę skorupkę orzecha. Pokazał słońcu piękne wnętrze, bijące światłem, ciepłem. Jej orzechowy zapach otulił jego zmysły. Powoli wypłynęła ze snu, zatopił się w swej pięknej, orzechowej muzie o niebieskich oczach.
Mam nadzieję, że ta krótka informacja zachęci wszystkich miłośników poezji do sięgnięcia po mój tomik. Tak jak wspomniałem, czeka Państwa nie tylko uczta dla ucha, ale i dla oczu. A w sprawie możliwości jego nabycia kontaktujcie się proszę bezpośrednio ze mną.